Jest taki moment w każdej dobrej grze komputerowej, gdy czas postaci i czas gracza stapia się w jedno. To my wtedy stajemy się bohaterem i oglądamy świat z naszej własnej perspektywy, decydując o naszych krokach. Do takiego efektu chcieliśmy się zbliżyć, tworząc Bałwochwała, adaptację opowiadań Brunona Schulza w formie literackiej gry paragrafowej w sieci, napisanej w konwencji Choose Your Own Adventure, w drugiej osobie liczby pojedynczej, z mnóstwem wyborów co do kierunku lektury. Na początku był Bruno Schulz. Przystępując do Bałwochwała, zdekonstruowaliśmy świat i język Brunona. Na poziomie przestrzeni i języka, obrazów i gramatyki. Następnie za pomocą stosów cegiełek, jakie zostały po tej dekonstrukcji, zaczęliśmy budować świat według Schulza na nowo.
Zaczęliśmy od wyłuskiwania ze sklepów cynamonowych i sanatorium pod Klepsydrą lokacji, miejsc, po których wędrować będzie czytelnik. Tym samym oczywisty wybór padł na takie miejsca jak rynek, sanatorium, ulicę Krokodyli czy Plac Świętej Trójcy.
Na tym etapie zabawa była stosunkowo prosta, ale wkrótce zaczęły się problemy.
Zaczęliśmy więc układać fabułę gry. Dokonaliśmy tym samym wielu przesunięć i trochę zmyśleń. Na ogół staraliśmy się mówić B, gdzie Schulz mówi A. I dzieje się tak przede wszystkim dlatego, by toczyła się tu jakaś minimalna rozgrywka na osi start, cel, jak i zagadka i jej rozwiązanie.
Na kolejnym etapie zaczyna się ból głowy, który od tej pory rzadko nas już będzie opuszczał. Poprzez mapy narracyjnych ścieżek, wydruki tekstu, szkice, wykresy i wykreślania staramy się na tym etapie dopasować do siebie zdarzenia, postacie, miejsca i przedmioty.
Ale jak dopasować segmenty tekstu, który czyta się nielinearnie, który sprzyja przeskokom z miejsca na miejsce, A którego niektóre elementy łączą się na zasadzie losowego rozdania.
Na przykład musieliśmy konsekwentnie wykuwać niektóre ścieżki. Jeśli jesteś na tyle niecierpliwy, jako gracz, że po raz drugi nie przyjmujesz pewnego zaproszenia i chcesz w pośpiechu dojść do jakiegoś rozwiązania akcji, to nie poznajesz ważnej bohaterki, nie wpada ci do rąk ważny przedmiot i gdy znajdziesz się w końcowych lokacjach, nie będziesz w stanie niczego tam ugrać. Kończysz grę.
Na szczęście albo nieszczęście, koniec gry jest także i początkiem. Ale to i tak może jeszcze nie być koniec.
Na ostatnim etapie musieliśmy już tylko czytać i czytać, wczuwać się w kroki czytelnika, dopasowywać lokacje i grać z punktacją i z przedmiotami.
Ten ostatni etap trwa nadal. Być może nigdy się to nie skończy. Tak też Bałwochwał ciągle będzie powstawał, a my razem z nim.
W nieustannym rytmie dekonstrukcji i rekonstrukcji, która wytyczała rytm naszej pracy, niezwykle pomocne były mapy Bałwochwała, które rozrysowywaliśmy na każdym spotkaniu. Mapy te powstawały w programie Tinderbox do przestrzennej wizualizacji tekstu. To dzięki takim mapom mogliśmy w miarę klarownie dla nas samych rozpisać kroki czytelnika w obrębie naszego alternatywnego Drohobycza. Mogliśmy też dostrzec nadchodzącą burzę komplikacji, gdy do gry weszły losowe linki i wielość wersji lokacji. To one też pozwoliły nam odnaleźć się w momentach, gdy się strasznie gubiliśmy. A były takie momenty. I wy, czytelnicy, także ich doświadczycie.
Ale niestety albo na szczęście sami będziecie musieli rysować swoje własne mapy. Przede wszystkim przygodą, a poza tym całkiem niezłą zabawą.
Bałwochwał jest dla mnie niepokornym dzieckiem. Dziełem, które nie da się zawrzeć w żadnych ramach, które mu się narzuca. Rozrasta się, pęcznieje, fermentuje. Innymi słowy, Bałwochwał to takie dziecko szulcowskiej wiosny. Niepokorne, niekonsekwentne, psotliwe, ale za to je, za to je lubimy.
Trudno wybrać jeden, ale dla przykładu może podam ten z jedną z naszych ulubionych bohaterek. Za chwilę go wam przeczytam.
Ulubiony moment w Bałwochwale jest takich wiele, ale jako przykład podam taką lokację i taką sytuację, której nie spodziewałem się, powiem szczerze, układając Bałwochwała i, i dzięki której Bruno Schulz raz jeszcze mnie zadziwił i rozbroił i okazał się bardzo, bardzo współczesnym pisarzem.
Ogród jasny. Nie bacząc na twoją obecność, ochrypła od krzyku, w dzikiej konwulsji tuja uderza swym mięsistym łonem w pień bzu dzikiego, który skrzypi cicho pod natarczywością tej rozpustnej chuci. Stoisz drętwo, z gorejącymi oczyma, drżąc od wewnętrznego wzburzenia, jak automat, który zaciął się i zatrzymał w martwym punkcie. Chwilę potem dziewczyna milknie. Odwraca się w twoją stronę i z rękoma na biodrach, przybierając pozór podkreślonej stanowczości, żąda bardzo dobitnie. Prosimy o przymknięcie oczu na to, co za chwilę się stanie.
Bałwochwał to eksperyment. Po pierwsze w cyfrowej adaptacji, po drugie eksperyment na styku narracji i gry, obszarów, które przyrównuje się do wody i oleju. Jeśli miałbym mieć jakieś nadzieje, to takie, że naszym śladem pójdą wkrótce inni i że będą robić podobne adaptacje, dużo bardziej rozbudowane, graficznie, informatycznie, bliskie komputerowym grom przyszłości. Dziękujemy za uwagę
Dziękujemy serdecznie.
i zapraszamy do wspólnej zabawy z Bałwochwałem.
Najlepszego. Wszystkiego dobrego. Dobra, może bez tego.